Radio Rotunda. Serwis informacyjny.
Witam i zapraszam na serwis informacyjny. W ostatni poniedziałek mediami wstrząsnęła informacja o próbie samobójczej pułkownika Przybyła. Podczas przerwy w konferencji prasowej prokurator próbował zastrzelić się z własnej broni. Jedna z kamer stacji telewizyjnych zarejestrowała to zdarzenie. Przy okazji mogliśmy zobaczyć reakcję dziennikarzy, którzy w pierwszej kolejności postanowili sfilmować leżącego na ziemi człowieka. W środowisku zawrzało. Czy taka reakcja zasługuje na potępienie? A może dziennikarze tylko wykonywali swój zawód? Materiał Sławomira Niespodzianego.
W jakimś tam stopniu jest to ich zawód, tak więc trzeba tutaj brać pod uwagę to, że była e, sytuacja, była sensacja, no nie każdy zareagował tak, jak powinien.
W ogóle trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi w tej chwili o dziennikarstwo, wiemy, że im bardziej atrakcyjny moment znajdą, to będzie poczytniejsza gazeta i oni według tego, jak hieny bardzo często się zachowują.
Myślę, że w tym momencie jednak trzeba było zapomnieć o tym, że jest się dziennikarzem, nie szukać sensacji, tylko pomóc człowiekowi.
Dziennikarze z jednej strony zachowali się tak, jak powinni, profesjonalnie pod względem własnego zawodu, z drugiej strony no niestety nie zachowali się zgodnie jakimiś standardami człowieka.
To już wygrał instynkt dziennikarza w tym momencie. Ludzie i tak generalnie, summa summarum, pomimo tego, że są oburzeni zachowaniem dziennikarzy, sądzę, że i tak później cieszą się z tego, że i tak to mogli zobaczyć.
Z takiego czysto ludzkiego punktu widzenia w ogóle żaden z nich nie powinien wziąć tej kamery do ręki. Jest to sprawa na tyle tragiczna i bardzo osobista dla każdego człowieka, jeśli próbuje popełnić samobójstwo, że nie sądzę, aby był to powód ku temu, żeby społeczeństwo miało jak hieny do tego jeszcze wkraczać i oglądać.
Po zakończeniu polskiej prezydencji w Unii Europejskiej przyszedł czas na podsumowanie. Co na temat polskiego przewodnictwa w Unii Europejskiej sądzą poznaniacy, sprawdzał Radosław Krawiec.
Unia ma tą filozofię i tą ideę, że jest dobro wspólne na względzie. I ten dobro wspólne myślę, że pchnęliśmy trochę do przodu. Oczywiście nikt egoizmów nie wyrzuci, ale to dobro wspólne gdzieś tam w zanadrzu pozostaje. Dlatego ja uważam, że ten czas był dobrze wykorzystany, niezależnie od tego, że cholernie trudny.
Myślę, że dobrze wypadliśmy, ponieważ Polska coraz chyba bardziej angażuje się w sprawy Europy niż takie wewnętrzne.
To była taka mało zauważalna trochę. Całą, całą w ogóle dyskusję w Europie zdominował kryzys i Polska była trochę z boku chyba.
Uważam, że na nasze warunki, na naszą sytuację wewnętrzną, jaka jest makabryczna, to jest idealnie, uważam.
Skoro Unia Europejska chwali sobie to przewodnictwo, to znaczy, że jest fajnie, jest okej.
W nocy w miejscowości Sękowo niezidentyfikowany samochód potrącił kobietę. Policjanci poszukują kierowcy pojazdu. Do zdarzenia doszło około godziny pierwszej czterdzieści na drodze krajowej numer dziewięćdziesiąt dwa. pięćdziesięcioletnia kobieta potrącona przez samochód zginęła na miejscu. Policjanci poszukują kierowcy auta, który brał udział w zdarzeniu.
dwudziesty pierwszy wiek przyniósł wiele dobrodziejstw ludzkości. Środki masowego przekazu stały się dla większości społeczeństwa swoistym oknem na świat. Internet, radio i telewizja mają nieograniczoną władzę i wpływ na odbiorcę. Czy środki masowego przekazu można nazwać złodziejami czasu, a polska młodzież jest od nich uzależniona? Odpowiedzi na te pytania szukała Marta Rutkowska.
Myślę, że polska młodzież jest jak najbardziej uzależniona.
Biorąc pod uwagę populację różnych y, jakichś fanpage'ów, różnych y, community page'ów, czy frekwencję oglądających różne programy w telewizji, jak najbardziej ludzie w Polsce i młodzież są uzależnieni od środków masowego przekazu.
Częściowo w jakiś tam sposób wpływają, chociażby jakieś linki pozamieszczane, które oglądam, czy się śmieję z nich, czy wręcz irytują, to na pewno jakoś wpływa na moją osobowość.
Korzystam ze wszystkich portali społecznościowych. Wydaje mi się, że średnia mojego czasu spędzonego przed komputerem to około ośmiu godzin. Tak, jestem uzależniona. Mogę to z ręką na sercu powiedzieć.
Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny serwis już za tydzień. Joanna Wężykowska, Radio Rotunda.